Patrzcie, kto przyszedł. Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi.
Zaprzedałeś duszę Beliarowi.
To był dobry układ. Zadbam o to, byś umarł.
To ty zginiesz.
Co?
Robię tylko to, co trzeba zrobić.
<laughs> Posłuchajcie go! Innos przysłał nam pokornego sługę. <laughs> Jednak nie spodziewałem się ciebie tak szybko.
Jesteś pewien, że służę Innosowi? A jeśli służę Adanosowi?
O czym ty mówisz? Co? Nonsens.
Nie.
Dobra, sam tego chciałeś.
A może ja też służę Beliarowi albo samemu sobie?
Nie będziesz więc dla mnie godnym przeciwnikiem. Kardimon Fatang Shatar Fatang Beliar.
Igoriat Torul.
Co? A co z tobą? Jaka jest cena za twoją duszę?